Drogi księże arcybiskupie Nuncjuszu, bracia kapłani, klerycy, siostry zakonne, umiłowani bracia i siostry. Przychodzimy jak co roku do warszawskiego sanktuarium świętego Andrzeja Boboli, patrona jedności, świadka i męczennika. Przychodzimy do miejsca, w którym od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku znajdują się jego relikwie, a przedtem przez wiele lat, od trzydziestego ósmego roku, od wielkiej procesji z relikwiami, która miała miejsce po kanonizacji, relikwie te znajdowały się także w Warszawie. Dzisiaj są otoczone modlitwą parafii, są otoczone modlitwą Warszawy i metropolii warszawskiej, dla której święty Andrzej Bobola jest patronem, ale są te relikwie otoczone modlitwą całej Polski, dla której święty Andrzej Bobola jest patronem. Mamy patrona Polski jako tego, który zwyciężył dzięki krwi baranka. Tak nam dzisiaj przypomina święty Jan Apostoł w Apokalipsie, w ostatniej księdze Nowego Testamentu. Zwyciężył dzięki krwi baranka i ten, który umiłował życie apostolskie, a nie umiłował tego życia do końca tak, że potrafił to życie swoje jako świadek i jako męczennik dać. Możemy powiedzieć także, używając słów dzisiejszego pierwszego czytania, radujmy się, że mamy takiego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, dzięki któremu jesteśmy odkupieni. Ale możemy powiedzieć także dzisiaj za świętym Janem z Apokalipsy, radujmy się, że mamy takiego patrona. Są tacy święci w historii Kościoła, w historii Polski, święci męczennicy, którzy całym swoim życiem radykalnym dawali świadectwo Chrystusowi, świadectwo o Chrystusie, byli wyznawcami, a na końcu ich życia przychodziło także męczeństwo, które jakby wieńczyło To całe życie radykalnie apostolskie. Niewątpliwie takim człowiekiem, takim męczennikiem, takim wyznawcą był święty Maksymilian. Był beatyfikowany przez papieża Pawła szóstego jako wyznawca, kanonizowany przez papieża Jana Pawła drugiego Świętego jako męczennik. Te dwie korony, biała i czerwona, towarzyszyły jego życiu radykalnemu. Mówiono o nim szaleniec, nie tylko Niepokalanej, ale szaleniec życia pełnego świadectwa czynu apostolskiego. A na końcu przyszła śmierć męczeńska za drugiego człowieka w oświęcimskim obozie. I to podkreśliło i dopełniło spójności tego wyznawcy i męczennika, tego świadectwa, o którym mówi Chrystus: będziecie mi świadkami aż po krańce ziemi, ale także będziecie mi świadkami aż po kres waszego życia, który w życiu niektórych świętych męczenników kończył się męczeństwem. Ale byli także i są tacy męczennicy, o których życiu wcześniejszym niewiele wiemy. Było ono ważne. Mieli swoje miejsce w Kościele, swoją funkcję, swoje powołanie, ale stosunkowo mało wiemy o ich życiu, a stali się sławni i wielcy przez swoje męczeństwo i w całe owoce, wszystkie owoce śmierci męczeńskiej, jako tego ziarna, które wpadło w ziemię i wydało owoc, przychodziły po śmierci, przychodziły po beatyfikacji czy po kanonizacji. Niewątpliwie takimi świętymi wyznawcami i męczennikami, ale przede wszystkim męczennikami był święty Wojciech Biskup. Przybył na polskie ziemię i mówią historycy niektórzy, że był kilka miesięcy misjonarzem w Polsce i biskupem, a niektórzy mówią, że tylko kilka tygodni. Ale śmierć męczeńska przy końcu pierwszego tysiąclecia sprawiła, że Gniezno i jego grób stał się miejscem nie tylko kultu, ale stał się szkołą wyznawców, świadków i apostołów Chrystusa, do której to szkoły przychodzili ludzie przez wieki. Zwłaszcza po kanonizacji, która nastąpiła niezwykle szybko po śmierci męczeńskiej. Takim męczennikiem, który był mniej znany przed swoją śmiercią męczeńską, był święty Stanisław, biskup krakowski.
przy którego grobie męczennika dokonało się sto lat przeszło po chrzcie Polski bierzmowanie narodu polskiego. To tam przy grobie zbierała się dzielnicowa Polska, to tam od tysiąc dwieście pięćdziesiątego trzeciego roku, od kanonizacji w Asyżu tego męczennika, stało się to miejsce zborne dla całej naszej ojczyzny, dla Kościoła w Polsce. Wszystko przyszło po. Poniekąd takim świętym i męczennikiem błogosławionym jest nasz ksiądz Jerzy Popiełuszko. Oczywiście był gorliwym księdzem, wiemy wszyscy o tym, ale tak naprawdę stał się znany w ostatnie cztery lata swojego kapłaństwa, kiedy odważnie stał się kapelanem pracowników, robotników warszawskiej Huty, kapelanem Solidarności. Ale śmierć męczeńska sprawiła, że przy jego grobie zaczęli się gromadzić ludzie, przychodziły setki tysięcy i miliony. I tak się dzieje dzisiaj także po beatyfikacji błogosławionego księdza Jerzego w oczekiwaniu na jego kanonizację. Bracia i siostry, można powiedzieć, że święty Andrzej Bobola, nasz dzisiejszy patron, miał w swoim życiu i jedno, i drugie. I był wielkim apostołem jako kapłan, jako jezuita, znanym wszędzie tam, gdzie pracował, ale miał także ten szczególny wymiar poznania go w całym świecie i w całym Kościele przez jego śmierć męczeńską w siedemnastym wieku. Wiemy, że urodził się po Soborze Trydenckim sześć czy pięć lat przed Unią Brzeską, która była próbą jedności Kościoła podzielonego na prawosławie i świeżo co podzielonego na kościoły protestanckie. W takim czasie Bóg posłał go na ziemię, wykształcił się w Wilnie, pracował jako jezuita, kapłan, spowiednik, kaznodzieja, przegorliwie w różnych miejscach, w Wilnie, w Warszawie, w Łomży, w Płocku. Aż w końcu dane mu było, został posłany do Pińska, tam gdzie następował styk prawosławia i Kościoła katolickiego, i tam stał się gorliwym apostołem, apostołem jedności chrześcijańskiej. I tam za to bycie apostołem, za tę próbę wprowadzania Unii Brzeskiej, która polegała na tym, żeby pod Piotrem i z Piotrem złączyć cały Kościół, przynajmniej na polskich ziemiach, został umęczony w sposób okrutny.
Opis jego męczeństwa jest porażający, jeżeli na niego nie spojrzeć w perspektywie wiary. Męczeństwo jako takie to jest niepojętym sposobem rozprawiania się z człowiekiem, który był gorliwym kapłanem, apostołem. Bracia i siostry, nie wolno do tej działalności wynikającej z Ewangelii, aby byli jedno. Nie wolno stosować dzisiejszych standardów ekumenizmu po Soborze Watykańskim drugim. Święty Andrzej Bobola działał według standardów tamtego czasu i w tylko w takim myśleniu, w takim patrzeniu na dzisiejszego patrona możemy zrozumieć jego dzieło i jego intencje. Kto by przykładał miarę dzisiejszą do tamtych czasów, popełniałby nie tylko błąd ahistorycyzmu, ale prowadziłby donikąd rozważanie, prowadziłby to rozważanie na manowce. Inaczej wtedy patrzono na jedność Kościoła, na troskę o jedność. Inaczej pewnie z o wiele głębszą wiarą zrozumiano dramatyczną modlitwę Jezusa Chrystusa z Wieczernika. Ojcze, spraw, aby byli jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Jedność jest warunkiem skuteczności przepowiadania Ewangelii w świecie, w którym człowiek przepowiadający żyje. Można i trzeba powiedzieć, że przez ponad dwieście pięćdziesiąt lat od jego śmierci męczeńskiej, w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku, szesnastego maja został umęczony. Słowa modlitwy Jezusa z Wieczernika są ciągle aktualne. Może nawet czasem bardziej aktualne niż w tamtym czasie. Jest więc święty Andrzej Bobola patronem jedności i przychodzimy do jego grobu, przychodzimy i modlimy się przez jego wstawiennictwo. Ojcze, spraw, aby świat uwierzył, spraw, abyśmy byli jedno, aby świat uwierzył, że Ty nas posyłasz. Kiedy się jest na spotkaniach Kościoła Powszechnego w Rzymie, czy to spotkaniach kardynalskich, synodu, gdzie są biskupi i ludzie z całego świata, oni bardzo mocno podkreślają, jak wielką szkodę dla ewangelizacji i misyjności Kościoła przynosi to, że nie jesteśmy razem. Że jesteśmy od tego samego Chrystusa, ale jesteśmy podzieleni. Tak jakby jeden był Pawła, drugi Sylasa, tak jakby Chrystus był podzielony.
Czasem nawet próbuje gdzieś tam wychodzić taka pokusa. Połączmy się w tym, co się da połączyć dzisiaj, idźmy razem do świata. W imię jakiegoś fałszywego, czy może nawet w intencjach nie złego irenizmu. Byle świat mógł zobaczyć to, o co Chrystus prosił w wieczerniku. My wiemy doskonale, że taki ekumenizm i takie zjednoczenie donikąd prowadzi. Trzeba wrócić do wieczernika Kościoła. Trzeba wrócić do tych początków, gdzie byliśmy razem. Choć wie, wiemy doskonale i przypomina nam to dzisiaj święty Paweł Apostoł, że te próby dzielenia się i próby bycia, jeden przy Apollosie, drugi przy Pawle, trzeci przy Piotrze, były u początków Kościoła także. Jest wielkim zadaniem nas dzisiaj, aby nie tylko pielęgnować modlitwę wieczernika, modlitwę o jedność Kościoła, Ojcze spraw, aby byli jedno, ale żeby także szukać dróg konkretnej jedności. I na płaszczyźnie teologicznej, poszukiwań teologów, próbujących dojść do tego momentu, kiedy się było razem, kiedy możemy rozmawiać i mówić tym samym językiem. I na płaszczyźnie modlitwy i wszelkiej działalności, mądrej działalności ekumenicznej, do której jesteśmy powołani i wezwani i z którą to modlitwą przychodzimy do świętego Andrzeja Boboli, aby nas wspierał w szukaniu dróg jedności, tak jak to czynił nasz dzisiejszy patron w swoim czasie. Ale trzeba, moi drodzy, odnieść także te słowa i ten patronat świętego Andrzeja Boboli, patronat jedności do naszych codziennych spraw życiowych, bo on się odnosi nie tylko do Kościoła, do chrześcijan podzielonych, ale on się odnosi także do Kościoła naszego katolickiego, w którym czasem też słyszymy głos. Takie głosy, jakby jeden był Pawła, a drugi był Sylasa, a trzeci Kefasa. To słychać przy różnych dyskusjach teologicznych, ale także dyskusjach, które toczą się na poziomie prasy, mediów, katolickich mediów, w obrębie różnych tematów, jak chociażby w obrębie tematu rodziny. To jest tak dzisiaj ważnym, poleconym nam przez papieża Franciszka, a przedtem przez Jana Pawła drugiego, jako zadanie jedno z najważniejszych w Chrystusowym Kościele. I czasem, czasem wokół tej dyskusji, w tej dyskusji o rodzinie także trzeba by przypomnieć, że ona się musi toczyć zawsze Sub Petro et cum Petro, pod Piotrem naszych czasów i z Piotrem naszych czasów. Bo tylko wtedy światło Ducha Świętego sprawi, że będziemy dochodzić do takiej jedności, która jest możliwością różnorodności w tym, w czym się można różnić, ale jest się zjednoczonym w tym, co jest zasadnicze, w tym, co jest podstawowe, w tym, czym się różnić niepodobna. Ale można w tym wołaniu Ojcze spraw, aby byli jedno, pójść jeszcze dalej i popatrzeć na nasze codzienne życie, na życie naszych rodzin chociażby, waszych rodzin. Wiemy doskonale, ile z nich z różnych powodów, o których nie pora tu mówić, się rozpada. To jest rzeczywisty, poważny problem dzisiejszego świata. Dlatego, że brakuje tej postawy ku jedności, o którą prosi Chrystus w Wieczerniku, której patronem i świadkiem jest święty Andrzej Bobola. Różne są przyczyny tego braku jedności w rodzinach, w społecznościach ludzkich, w miejscach pracy, gdzie człowiek pracuje. Różne są powody braku jedności w narodach i państwach, także mamy tu własne polskie doświadczenie. Ale pewnie gdyby je sprowadzać do pewnych podstawowych rzeczy, to byśmy wrócili do tego drugiego czytania dzisiejszej mszy i do tego upomnienia, które daje święty Paweł. Słyszę od ludzi Chloe, że wśród was są gorszące podziały. Zachowujecie się tak, jakby Chrystus był podzielony. To także można odnieść i pewnie trzeba odnieść do tych wszystkich zwyczajnych, codziennych, a przecież niezwykłych przykładów braku jedności, jaka jest, czy jaki to brak jedności jest między nami dzisiaj, wynikający głównie z tego, że nie widzimy tego zasadniczego celu, dla którego jesteśmy powołani i posłani do świata. Dlatego, że uważamy się czasem za posiadaczy i właścicieli prawdy, nie dopuszczając tego, że kto inny też może być przy tej samej prawdzie. Prawda jest ponad nami, poza nami, nikt nie jest jej właścicielem. Wszyscy jesteśmy jej pokornymi poszukiwaczami, budowniczymi tej drogi, która prowadzi do odkrycia prawdy. Może czasem przyczyną tego braku jedności w różnych miejscach, wielkich i tych małych, jest to, że nie potrafimy się słuchać. Nie potrafimy słuchać drugiego człowieka, żony, męża.
Kolegi w pracy, parlamentarzysty innego, bo mamy gotowe recepty i rozwiązania na wszystko, wszystko wiemy, niczego nie, nie potrzebujemy szukać, bo jesteśmy, tak się nam wydaje, właścicielami prawdy. A przyczyną pewnie równie ważną, jeśli nie najważniejszą, jest to, że nie potrafimy się pięknie różnić wtedy, kiedy jasno widzimy cel. Dobro narodu, dobro rodziny, wychowanie dzieci. A wszystko inne jest podporządkowane, żeby do tego celu dojść różnymi drogami. Tu się możemy różnić, ale żeby nie zgubić z oczu tego celu, dla którego żyjemy. I żeby nie budować tak zwanej jedności pozornej tylko dlatego, żeby mnie było dobrze, ale żeby dobrze było tym, dla których jestem powołany w rodzinie, dzieciom, rodzinie całej, żeby dobrze było tym, dla których jestem powołany w Kościele, czyli żeby Kościół mógł spokojnie i pewnie prowadzić ludzi do zbawienia. I żeby dobrze było tym wszystkim, którzy stają się i żyją w naszym narodzie, w naszym państwie, dla których wszystkie jego struktury są powołane po to, by realizować dobro człowieka każdego i by realizować dobro wspólne, któremu mamy służyć. Dlatego wpatrzeni w relikwie świętego Andrzeja Boboli wołajmy i módlmy się serdecznie, abyśmy byli jedno, na wzór Trójcy Świętej. Trzy osoby, jeden Bóg. Abyśmy potrafili z sobą rozmawiać, abyśmy chcieli się słuchać i abyśmy chcieli szukać tej prawdy, która jest jedna i która jest zawsze poza nami i ponad nami, a dla nas chrześcijan tą prawdą jest Jezus Chrystus. Wyznajmy naszą wiarę.